Cześć, witajcie. W modelarstwie kartonowym używamy różnego rodzaju noży do cięcia kartonu, wycinania elementów, części, do cięcia twardej tektury, noże, skalpele, nożyki z ostrzami wyłamywanymi w zależności od potrzeb firmy i tak dalej, różne. Zapraszam na odcinek, pokażę ten oto nóż ostatnio nabyty. Jest to nóż firmy Mozart. Rozpakuję i zobaczymy, jak on tu się prezentuje przy cięciu kartonu, czy w naszym modelarstwie kartonowym będzie przydatny. Zapraszam na odcinek. Nóż do usuwania zadziorów i prac precyzyjnych. Pod taką nazwą występuje w sklepach, w największym polskim sklepie internetowym na A. Można go kupić. Cena około 30 zł. Są różne wersje tego noża, bardziej taki, bardziej filigranowy, różne ostrza też. Ja tu mam tą wersję typ P1T. Rozpakuję. Mamy nóż, zabezpieczone ostrze. Ten typ akurat ma odkręcane w ten sposób ostrze, taka nakręteczka w kształcie takich wielowypustek ma, ale są też wersje, gdzie jest na tak zwany klucz imbusowy, czyli wielokątowy, i końcóweczka jest w okładce tej osłonki i wtedy wykręcamy ostrze końcówką. Natomiast tu ostrze jest w ten sposób wyciągane i ostrza też są różnych, jakby tu powiedzieć, różnego rodzaju do różnych prac, do różnego przeznaczenia. System właśnie jest taki, jak widać ostrze, ja może zrobię zbliżenie. W takim układzie taka literka H wycięta, która tu pasuje w końcówkę i zakręcamy Ja mam ostrze takie zakończone takim półokrągłym końcówką, aczkolwiek ono jest dość ostre, ale są też ostrza bardzo, bardzo szpiczaste, takie właśnie do bardzo precyzyjnego wycinania. Nożyk fajny, w dłoni fajnie leży, fajna ergonomiczna okładka. Ta inna okładeczka, bardziej taka wąska i zakończona taką wstaweczką aluminiową. One są troszeczkę delikatniejsze, takie lżejsze. Ten jest akurat wagowo, jakby tu do mojej dłoni, dość dobrze leży w dłoni. Możemy w ten sposób sobie to trzymać. No i dobrze. I zobaczymy teraz, jak on tutaj się sprawuje przy cięciu kartonu. Możemy sobie to odwieszać. Tu ma otwór, także do zawieszenia gdzieś na uchwycie. Mam tu pewne małe takie elementy do wycięcia do modelu. Jest grubości podwójnej karteczki, bo ona jest podwójnie sklejona. Także zobaczę, spróbuję wyciąć tu ten element. Akurat to ostrze może nie jest do tak malutkich, delikatnych rzeczy, ale wchodzi w karton dość dobrze. Nie muszę tu mocno naciskać. Ostrze jest ścięte w trójkąt, czyli z obu stron jest ścięte, nie jest po prostu ścięte z jednej strony w jedną stronę. I mi się wydaje, że już przy jednym cięciu ostrze przechodzi na drugą stronę. Może to akurat wziąłem za przykład tu za zbyt mały element. Czy ostrze przeszło? Nie przeszło na drugą stronę jeszcze tak dokładnie. Zrobię zbliżenie. Czyli jeszcze jeden ruch. O, i już wtedy przechodzi. Ale częściowo było przecięte, bo tylko te boczne musiałem poprawić. No i tak to karteczka, tekturka grubości podwójnej kartki. Zobaczymy, jak normalną kartkę. Tu użyję liniału, przymiarki i zobaczymy, jak Przykładam, ciągnę i delikatnym ruchem. Nie muszę tu specjalnie przyciskać. A okładka jest, rączka jest naprawdę wygodna. Taki no może dość duży uchwyt, ale dość wygodny. Czyli tu cięcie jest jakby za pierwszym ruchem, nie trzeba mocno przyciskać. A odcinamy. Teraz zobaczymy coś grubszego na grubszej tekturze. Tu mam kartonik pół milimetrowy. O, tu mam takie akurat do odcięcia. I zobaczymy jak. I tu też dość precyzyjne po takim delikatnym ruchu, ale jeszcze raz muszę przeciągnąć. Gdybym mocniej przycisnął, to na pewno by... O, już nie muszę nawet tak mocno przycisnąć, ale to zobaczymy jak tylko jednym ruchem jest, jednym ruchem. Ale cięcie to w zasadzie można zawsze powtarzać. Jakby pierwszy ruch jest taki, gdzie ostrze dopiero delikatnie wchodzi, nacina, a dopiero robimy ruch ten drugi. Zobaczymy teraz na tekturce 1 mm. To jest kartonik jedynka. Części do modelu jeszcze tu mam cięte, ściętego laserówką. No i przykładam i zrobię tu cięcie na dwa razy. I teraz wystarczy delikatnie powtórzyć. No i już też jest to odcięte. Jest to fakt, że to jest karton, tak zwana tektura piwna, czyli ona jest dość miękka. I teraz tylko jednym ruchem odetnę to. Jest. Bardzo ładnie ostrze wchodzi, bardzo dobrze się to trzyma. Zrobimy teraz test na naprawdę takiej szarej, twardej tekturze. Mam tu taki fragment, kawałek kartonu tej szarej, twardej tektury. Ona ma grubości około pół, nie, grubszy milimetr. Aby to udowodnić, sprawdzimy.
0,87 takiej grubości. No i zobaczymy. Fakt, że tu jakby całą robotę, całe cięcie robi ostrze. Natomiast no, ergonomia tego jest też, tej okładki, tego uchwytu, głównie którą mamy w dłoni, jest też ważna. Jeden ruch i myślę drugi. No i prawie mamy odcięte. O, no jest to tekturka twarda, to nie jest tektura karton piwny, bodajże to się chyba nazywa karton introligatorski albo tektura introligatorska. Tak, no moim zdaniem jeszcze co? A, bo ponieważ on ma w nazwie też do usuwania zadziorów, zobaczymy, jak sobie tu radzi i jak to można wykorzystać w obrabianiu plastiku. No i powiedzmy, że mam tu do obrobienia, do obcięcia właśnie taki zadzior na fragmencie modelu. Akurat skrzydełko, na pewno poznajecie, z jakiego to modelu. No i tu nożykiem od siebie. No, oczywiście skalpel nowy, dość ostry. Możemy tutaj śmiało wykorzystywać, a na pewno modelarze plastikowi używają innych. O, możemy gradować też. Także na pewno narzędzie przydatne w modelarstwie kartonowym, a czy to Wam się przyda i czy go zakupicie, czy nie, to już każda sprawa każdego indywidualnie, ale zamieszczam na kanale, że coś takiego jest, można nabyć. No i na tyle w moim tutaj takim pokazie, inboxie, jak to nazywamy. To na tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy na kanał. Cześć, pozdrawiam.